I jak zawsze chyba przy tego typu sprawozdaniach zacznę od, od nowych środków finansowych, które wpłynęły do naszego budżetu, budżetu gminy Ostrów Mazowiecka. W ramach Mazowieckiego Instrumentu Aktywizacji Sołectw Mazowsze dwa tysiące dziewiętnaście pozyskaliśmy środki na zakupy w poszczególnych świetlicach. W Nagoszewie dziesięć tysięcy złotych, drugie dziesięć tysięcy wsparliśmy to zadanie z budżetu gminy, czyli w sumie za dwadzieścia tysięcy zostanie, czy już właśnie została wyposażona świetlica, rozbudowywana świetlica w Nagoszewie. Drugie zadanie to ogrodzenie działki w Ugniewie. Również uzyskaliśmy kwotę dotacji w wysokości dziesięć tysięcy złotych, a całkowita wartość zadania trzydzieści cztery tysiące osiemset trzy złote i za te pieniądze ogrodzimy działkę w Ugniewie, działkę, którą gmina nabyła. Jest to zadanie realizowane w ramach Funduszu Sołeckiego. Kolejne zadanie to zagospodarowanie terenu na cele społeczno-kulturalne w miejscowości Komorowo. Tutaj również uzyskaliśmy dotację w wysokości dziesięć tysięcy złotych, całość zadania dwadzieścia tysięcy i w ramach tego zadania zagospodarujemy, rozumiem Pani Radna, skwerek, tak?
Tak jest. Dziękuję bardzo panu wójtowi.
Dobrze. Kolejna, kolejna sprawa to remont kuchni w remizie O S P w Jasienicy. Również pozyskaliśmy na to zadanie kwotę dziesięć tysięcy, a całkowita wartość zadania to jest prawie pięćdziesiąt tysięcy. Tak Pani Radna?
Tak, dziękuję bardzo, panie wójcie.
Wyposażymy świetlicę, właściwie jest kuchnię w świetlicy w Jasienicy, także będzie już w normach dwudziestego pierwszego wieku. Sanepid może śmiało przyjeżdżać, tak? Budowa, kolejne zadanie, budowa siłowni zewnętrznej w Zalesiu. Tutaj również pozyskaliśmy dziesięć tysięcy złotych, a wartość całego zadania to dwadzieścia tysięcy złotych. Czyli w sumie raz, dwa, trzy, cztery, pięć zadań po dziesięć tysięcy dotacji mają, czyli w sumie pięćdziesiąt tysięcy złotych. Kolejne środki finansowe, które wpłynęły do budżetu gminy, to w ramach programu Mazowieckie Strażnice dwa tysiące dziewiętnaście wsparcie działań w strażnicach O S P, tym razem konkretnie w strażnicy w Gutach Bujno, gdzie pozyskaliśmy kwotę dwudziestu tysięcy złotych. W ramach tego zadania został wymieniony dach i ocieplone poddasze. W sumie prawie sto tysięcy złotych zadania.
Dziękujemy bardzo.
Kolejne zadanie dofinansowania ze środków zewnętrznych to posiłek, to program Posiłek w szkole i w domu. I w ramach rządowego programu pozyskaliśmy środki w wysokości stu pięciu tysięcy złotych przy całkowitym zadaniu prawie dwustu tysięcy złotych i w ramach tego przedsięwzięcia przeprowadziliśmy kapitalny remont stołówki w Jelonkach.
To tak się dobrze zgrało, bo w tym czasie w Jelonkach uruchomiliśmy przedszkole samorządowe, także już w nowych warunkach, w lepszych warunkach będą przygotowywane tam posiłki dla przedszkola, jak również dla całej szkoły. Oraz w Nagoszewie, tam środki przeznaczyliśmy na zakup dodatkowego wyposażenia do stołówki.